Cześć, witajcie! W dzisiejszym poradniku pokażę wam pewien bug, dzięki któremu będziecie mogli zrobić z jednego łóżka nieskończenie wiele, wiele ich i na dodatek będzie to łóżko, które stworzycie, zajmowało tylko jedno miejsce. Dla niektórych jest to przywilej, dla innych po prostu brzydko wygląda. To zacznijmy od tego, że potrzebujemy do tego triku, albo bardziej buga, jednego kaktusa i łóżko. Działa to na podobnej zasadzie jak bug z klonowaniem drzwi. No dobra, to zacznijmy. Kładziemy naszego kaktusa koło kaktusa, dokładnie koło niego. Nie możemy położyć go w taki sposób, <clears throat> nasze łóżko, tylko po prostu koło niego kładziemy łóżko. I teraz łóżko powróci nam do ekwipunku, kaktus też i zostanie połowa łóżka, która przypomina prawie polską flagę. I tak, te łóżko jest w pełni aktywne, czyli możemy się na nie w nocy położyć i będzie działać. Nie widziałem, nie wiem dokładnie, jak to wygląda na serwerach multiplayer, ale powinno działać. Jeśli właśnie gracie, to możecie napisać, czy działa, czy nie, jak to wygląda i tym podobne. Jeszcze tak samo możemy stworzyć długie łóżko, czyli tworzymy to samo, czyli takie łóżko pojedyncze i powtarzamy ten proces, aż uzyskamy wybraną przez nas długość. Ja jeszcze trochę to przedłużę. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Teraz nad koniec możemy postawić jeszcze ostatnie łóżko. Mamy takie długie łóżko. Może to oczywiście też służyć do celów dekoracyjnych. Jeszcze sam nie wymyśliłem do tego zastosowania, jeśli chodzi o dekorację, ale jestem pewien, że z czasem coś wymyślę. Przykład, nie wiem, to trochę wygląda jak półka, takie jedno. Trochę jak półka. I tak, no to był ten bug. Czyli jak zrobić wiele łóżek z jednego. Oczywiście takich małych. No i pod koniec jeszcze chciałem powiedzieć kilka informacji. Ostatnio <laughs> wielka aktywność się stworzyła z tematem, że kopiuję filmy od innych ludzi. Chciałem tylko podkreślić, że właśnie większość filmów znajdziecie po prostu na innych kanałach, na YouTube. Większość jest po angielsku. Ale w większości przypadkach nie wiem właśnie, że kopiuję, albo że są już takie filmy, ponieważ dużo, dużo propozycji dostaję od innych ludzi, którzy wysyłają mi jedynie pomysły i wykonanie. Niestety nie wysyłają mi źródła. I właśnie dlatego teraz się staram podpisać albo zawrzeć kontrakt z kanałami właśnie angielskimi z prośbą o pozwolenie stworzenia ich filmów w wersji polskiej. Czyli będę miał oficjalne pozwolenie od różnych użytkowników, czyli będzie taka duża współpraca pomiędzy mną a angielskimi angielskimi kanałami z poradnikami do Minecrafta. No i jeszcze bym chciał powiedzieć, że właśnie chcę stworzyć to kompendium i nie mogę ominąć, nie da się ominąć po prostu kopii. Bo kompendium, jak wiecie, znaczy zbiór wszystkich trików, wszystkich poradników, czyli też tego, co już kiedyś się pojawiło. No to by było na tyle, więc dzięki za obejrzenie filmiku. Jeśli wam się podobał, to tak jak zawsze komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Tak na marginesie dzięki za prawie 2000 subskrypcji. Duża motywacja, więcej filmików będzie oczywiście bardziej ciekawszych. No i zapraszam do kolejnych poradników, bugów i trików i pozdrawiam.